Erasmus Plus to...
Erasmus Plus to moje największe marzenie. Marzenie małej dziewczynki, które spełniła dorosła kobieta. Daje możliwość ludziom do podróżowania, ale sama też zwiedzam świat, podpisując umowy, reklamując naszą uczelnię, stulecie w tym roku, marynarkę wojenną i promuję zmienianie umysłów, bo ludzie, którzy podróżują, mają całkiem inny umysł.
Jak zaczęła się Twoja przygoda z Erasmusem Plus?
Moja przygoda z programem Erasmus Plus rozpoczęła się dokładnie 7 lat temu, jednego sierpniowego popołudnia, kiedy zadzwonił do mnie pan admirał i zaproponował mi wejście do jego zespołu jako koordynatora Erasmusa. Oczywiście moja wiedza była znikoma, ale to się zmieniło. Powiedziałam, dobra, nie ma sprawy, oczywiście, panie admirale, jestem gotowa.
Jaki jest największy Twój sukces związany z programem Erasmus Plus?
Mój największy sukces prawdopodobnie dla większości osób to będzie zdobycie nagrody Wschodzącej Gwiazdy Umiędzynarodowienia, ale dla mnie moim największym sukcesem są moi studenci. To oni dają wiatr w żagle, jak mówią, słuchaj, odmieniłaś moje życie, mój umysł, dałaś mi szansę na zmienienie czegoś. To jest to, mission accomplished. No i dla mnie też, no ja się rozwijam cały czas, jestem zupełnie innym człowiekiem niż 11 lat temu.
Jaka jest przyszłość przed programem Erasmus Plus?
Mam nadzieję, że świetlana. Mam nadzieję, że będziemy się coraz bardziej rozwijać. No, świat dąży w tym kierunku, że jesteśmy wszyscy razem i dzisiaj jesteśmy w Polsce, jutro w Ameryce. I tego sobie życzę, żeby było jeszcze więcej możliwości i żeby studenci mogli podróżować po całym świecie bez większych problemów. I życzę sobie, żeby budżet Erasmusa był większy.
Jak namówisz innych do udziału w programie Erasmus Plus?
Zachęcę ich swoim przykładem. Jeśli chcesz zmienić swoje życie i z osoby zamkniętej w sobie stać się pięknym łabędziem, no to jedyny wybór to jest program Erasmus+, który otwiera umysły, daje możliwość zwiedzania, podróżowania, spotkania ludzi i posiadania przyjaciół na każdym krańcu tego świata, od Australii po Włochy. To jest jedyna niepowtarzalna możliwość. No i ja też swoim studentom zawsze mówię, chcecie mieć wakacje od życia? To jedźcie na Erasmusa.